Dzień dobry, czy to mój pierwszy vlog od czasu Vlogmas, a mamy połowę marca? Być może, nie bądźcie na mnie źli, ale kiedy spytałam Was na kanale nadawczym, jaki film chcecie obejrzeć w przyszłym tygodniu, to jednogłośnie stwierdziliście, że zwykłego vloga, więc here we are. No nie ukrywam, słuchajcie, że zawsze po tych vlogmasach jest trochę taki wstręt do tego vlogowania. Jest to męczące i ja co roku sobie obiecuję, że to już ostatni rok, kiedy nagrywam vlogmas i co roku do tego wracam. No teraz w październiku minie mi 10 lat, jak nagrywam na YouTubie, co jest niemalże połową mojego życia, jak sobie tak o tym pomyślimy, że to jest w sumie jubileusz, tak to się mówi? Na dekadę? Jak coś jest 10 lat, jubileusz chyba tak? Najdłuższa relacja w moim życiu i największa stałość i stabilność i pewność, jaką mam w życiu. To, co jest między nami tutaj. No ale zawsze po vlogmas jest trochę taki wstręt do tego vlogowania i co roku sobie powtarzam, że to są moje ostatnie vlogmasy, a potem, wiecie, mija czas, więc mija mi ten wstręt do vlogowania. Ale chyba serio już w tym roku nie będę kręcić vlogmasów, a na pewno nie codziennie, ale wiecie, jeszcze tyle miesięcy, że dużo do tego czasu może się zmienić. Cieszmy się tym, co mamy, czyli dzisiaj klasycznym vlogiem. Ostatnio, słuchajcie, moje i Kuby guilty pleasure w takie klasyczne wieczory to oglądanie live'ów Wartęgi. Wykupiliśmy sobie nawet wspierającego, bo on te live'y robi mega późno i one też mega późno się kończą, więc my sobie do nich zasypiamy i potem na drugi dzień sobie je jeszcze ewentualnie oglądamy do końca. I on właśnie mówił, że sekretem influencerek jest to, że jak one chcą pokazać swój zwykły dzień, to specjalnie wybierają takie niezwykłe dni, żeby tworzyć jakąś iluzję rzeczywistości. I jest to często prawda, że nagrywamy te vlogi po prostu w ciekawsze dni, żeby pokazać coś wow. Więc ja dzisiaj chcę złamać ten stereotyp i dzisiaj jest taki totalnie wolny dzień. Rzadko mi się, co prawda, zdarzają takie dni, żebym nic nie miała w kalendarzu, ale dzisiaj właśnie taki dzień mam. Moja asystentka dzisiaj ma też wolne i ja też potrzebowałam dzisiaj już takiego dnia, wiecie, na ogarnianie w domu jakichś rzeczy, żeby się nie malować, nie stylizować i tak dalej, więc to Wam dzisiaj pokażę. W ogóle ścięłam włosy w zeszłym tygodniu i nikt tego nie zauważył, co uważam za komplement i że jeżeli idziecie do fryzjera i mówicie mu, że chcecie ściąć końcówki i on robi to tak, że tego nie widać, to znaczy, że to jest dobre podcięcie końcówek. Słuchajcie, ścięłam 4 cm, więc naprawdę nie widzę za dużej też nawet ja różnicy w pielęgnacji czy w ich układaniu. Po prostu w końcu nie mam takich przerzedzonych końcówek i wygląda to fajnie. Dzisiaj w ogóle umyłam włosy, ale ich nie suszyłam, więc to jest mój naturalny busz. Nie maluję się, siedzę w domu w okularach, takie dni też są potrzebne, a ja już dawno nie miałam takiego dnia, więc bardzo to doceniam. I jak zawsze moje całe dorosłe życie kręci się wokół sprzątania kuchni i robienia prania, więc czeka na mnie sterta prania do wyprasowania, ale nastawiłam jeszcze pralkę na noc i w nocy mi się tutaj jeszcze wyprało kolejne pranie białe, więc czekam, aż ono wyschnie i już chyba po prostu zrobię jeden wielki maraton prasowania. Zresztą żelazko czeka, ale puszczę jeszcze jedno pranie, bo ostatnio zepsuła nam się nasza zmywarka. Nasza suszarka do prania, po prostu jakby te, wiecie, No, rączki, jak to się nazywa, jak to można nazwać, te takie żyłki, na których się wiesza pranie, nam tutaj popuszczały i kupiliśmy, słuchajcie, najdroższą suszarkę, jaka tylko była tam w MediaMarkcie, czy tam w Media Expert, no bo ile kosztują normalne suszarki? Koło 100-150 zł, ta kosztowała 250 zł, ale jest mega porządna, bo ma właśnie takie grubsze rurki, które nie ma opcji, że się od ciężaru tutaj nam rozłączą, bo są po prostu takie grubsze, więcej się tego prania mieści i słuchajcie, ta suszarka się rozsuwa, więc mogę zrobić dwa albo nawet trzy prania na raz i ona mi to wszystko normalnie pomieści. Zresztą pokażę Wam. Zobaczcie, to normalnie można jeszcze rozsunąć, kurde, no dobra, pokażę. Bo mam tu, wiecie, wszystko ładnie porozwieszone, to może jednak tego nie będę teraz psuła, ale z racji, że mieści się tu tak dużo prania, to idziemy wstawić kolejne, czyli ręczniki. Jak one się wypiorą i będę je wieszać, to pokażę Wam, co ta suszarka potrafi, bo jest naprawdę ekstra. W zeszły weekend był Dzień Kobiet i dostałam mega dużo kwiatów, więc stwierdziłam, że póki jeszcze żyją, chociaż niektóre są już na skraju, to zrobię Wam tour po moich kwiatach w domu, bo uwielbiam mieć żywe kwiaty w domu i no, ja mogłabym mieć kwiaty w każdym pokoju zawsze. A więc tutaj w łazience mam żółte tulipany. One już mi ładnie rozkwitły w ogóle, więc no myślę, że to jest właśnie czas ich świetności i ja dostałam od taty Kuby. Tutaj w biurze niestety w najgorszym już stanie, już wiem, muszę je dzisiaj wyrzucić, ale ciężko mi się z nimi pożegnać. Są kwiaty od Kuby. I jeszcze dwa bukiety w salonie. Ten dostałam od browarów warszawskich. Właśnie z okazji Dnia Kobiet i w ogóle dziewczyny do mnie przyjechały, jak byłam u fryzjera, więc mega śmieszna akcja. I tutaj jeszcze w strefie dziennej na stole jeden bukiet, który dostałam od drogerii Super-Pharm i w niego też były powbijane takie, wiecie, patyczki do szaszłyków z kosmetykami, więc super to wyglądało. I nawet jak wyjęłam oczywiście te kosmetyki, to bukiet nadal prezentuje się pięknie i wydaje mi się, że po tym, no niemalże już tygodniu, ten bukiet trzyma się najlepiej. Jest 13, więc powoli będę się brała za obiad. Myślę, że zjem go sobie tak dzisiaj wcześniej, ponieważ jakoś chyba przed 15, około 15 będę wychodzić, jechać do dziewczyny z Azura w odwiedziny, bo dawno u nich nie byłam, a ja lubię sobie je czasami odwiedzać. Ale oczywiście nie mogę jechać z pustymi rękoma, więc idealnie dzisiaj na odwiedziny nada się sernik Nutella, który piekłam wczoraj. Znalazłam przepis na TikToku i słuchajcie, jest mega prosty, chyba prostszego ciasta nigdy nie robiłam. Na spód po prostu blendujecie jakieś randomowe ciasteczka z rozpuszczonym masłem. Ja wzięłam ciasteczka maślane, więc w ogóle dużo tego masła nie musiałam dodawać, a cała masa to jest wymieszany, zblendowany słoik podgrzanej Nutelli, żeby ją, wiecie, trochę tam konsystencję rozluźnić, z mascarpone i z serkiem śmietankowym takim typu Philadelphia. Ja kupiłam z Łaciatego i Mamy sernik. Jest naprawdę mega słodki, no bo to jest sama Nutella, ale jest mega dobry. Więc zawiozę dzisiaj dziewczynom. Przy okazji pojadę odebrać Kubę z pracy, bo dzisiaj mu to obiecałam, bo jedzie potem na padla grać turniej. Update padlowy. Jak nagrywałam vlogi jeszcze w zeszłym roku, to Wam opowiadałam o naszej nowej zajawie. Cóż, zajawa trwa. Oprócz tego, że chodzimy sobie grać z naszymi znajomymi nadal, to gramy teraz już turnieje i trenujemy z trenerem w każdy poniedziałek o 7 rano. I jeszcze zazwyczaj drugi trening w tygodniu. Ale ja, słuchajcie, dzisiaj jestem taka połamana i już tak zmęczona, że dzisiaj właśnie odbieram Kubę z pracy samochodem, dlatego żeby on zdążył na swój turniej, bo dzisiaj gra turniej w parach właśnie z naszym Damianem. Natomiast ja dzisiaj mam dzień przerwy, ponieważ graliśmy kilka dni pod rząd w niedzielę. W poniedziałek rano mieliśmy trening i ja jeszcze pojechałam w poniedziałek wieczorem na turniej, w ogóle wyższy poziom niż gram zazwyczaj, więc zajechałam się totalnie. Wczoraj graliśmy turniej, więc już nie idzie mi tak dobrze, więc ja zawsze wtedy potrzebuję dnia przerwy, więc dzisiaj jest środa, będę znowu grała jutro w czwartek, ponieważ zawsze w czwartek są takie turnieje tylko dla kobiet, a to wiecie, jednak jak w każdym sporcie jest trochę dominacja genetyczna, więc no z kobietami inaczej się gra i najbardziej lubię te czwartkowe mecze i w nich już gram ten wyższy poziom, więc naprawdę fajnie. A tak tutaj zerkam, bo chcę wam pokazać mięso, które rozmrażam. Widziałam kilka dni temu u Martyny Piccini na stories, że ona właśnie pokazywała swoje zamówienie z takiej strony Mięsna Paczka i to chodzi o to, że to jest po prostu dostawca mrożonych mięs, że zamawiacie sobie, tworząc tam z ich strony taką paczkę różne mięsa, wołowina, wieprzowina, indyki, kurczaki i jakieś inne swojskie wyroby i to wszystko jest, wiecie, eko, pro, super, bio, i tak dalej, i tak dalej. I właśnie zamówiłam na próbę, bo Martyna zachwalała, że gotowała na tych mięsach rosół i faktycznie jest ogromna różnica w smaku i no, że w ogóle to jest ekstra, ekstra, więc właśnie stwierdziłam też, że przetestuję. Przyjechała dzisiaj rano paczka. No i większość oczywiście dalej wrzuciłam do zamrażarki, więc na cały, nie wiem, ten i przyszły tydzień będę miała te mięso. Zamówiłam różne udka z kurczaka, filety, burgery i inne rzeczy. Więc rano sobie tutaj to wszystko zorganizowałam, ale od razu rozmroziłam cztery rzeczy. Po pierwsze właśnie porcję rosołową, która w ogóle tu się już porozmrażało, więc zaraz wstawię właśnie tą porcję rosołową już do gotowania na rosół. Zdążę go chyba ugotować przed wyjściem. Tutaj są burgery z kurczaka, bo stwierdziłam, że właśnie jutro na obiad dla siebie i dla Kuby takie burgery z kurczaka zaserwuję. Wiecie, to moje pierwsze zamówienie od nich, więc po prostu chciałam przetestować różne rzeczy. Tu zamówiłam jeszcze jakąś kiełbaskę i polędwicę wołową, bo chyba właśnie dzisiaj na obiad zrobię sobie po prostu tatara. Ja zazwyczaj tatara robię chyba w taki najbardziej klasyczny sposób, czyli z ogórkiem kiszonym, z grzybkami marynowanymi oraz z cebulką, ale znalazłam na TikToku jakieś fajne przepisy z sosem Worcester, tym znowu, którego nikt nie umie wymawiać, i tak się składa, że go mam, więc mam ochotę właśnie ten przepis przetestować, więc no zobaczymy. Jak mi się to sprawdzi, to będę tak zamawiać, bo to wychodzi no niewiele chyba drożej niż normalnie zakupy w markecie, a jeżeli jest to mięso lepszej jakości i w ogóle to przychodzi, wiecie, tak super zamrożone, naprawdę świetnie przyszło, zapakowana ta paczka, że byłam w szoku, no to why not? Ale zanim to stwierdziłam, że zrobię sobie jeszcze porządek w lodówce, ponieważ byłam przedwczoraj na zakupach i już nie zdążyłam ich rozpakować, bo się spieszyłam na padla, więc jak Kuba wrócił z pracy, to wszystko po prostu tak powrzucał, a ja sobie to muszę po swojemu poukładać, żeby to wszystko miało ręce i nogi, więc chyba teraz to zrobię, bo nie mogę się po prostu odnaleźć w lodówce, kiedy jest bałagan, plus jeszcze wczoraj musiałam zrobić miejsce na tą tortownicę, żeby tutaj wstawić ten sernik, więc no myślę, że zacznę od porządków tutaj i dopiero potem wezmę się za gotowanie. Dobra, słuchajcie, mała zmiana planów. Dziewczyny z Azura do mnie napisały, czy mogę być chwilkę wcześniej, bo takim bardziej pasuje, więc nie ma problemu. Zmieniłam dresy na dżinsy, do tego zarzucę sobie skórzaną kurtkę, bo to już ta pogoda, nie wierzę, że już w końcu mamy wiosnę. Wezmę po prostu ze sobą słuchawki i szybciej skończę to spotkanie i pójdę sobie pomontować materiały, które mam nagrane na zapas do jakiejś kawiarni, restauracji, whatever. Zaraz zobaczymy, więc biorę sernik i jadę. Zrobiłam sobie też taki lekki make-up, no make-up, po prostu baza rozświetlająca, konturówka na usta i podkreślone brwi. I mi tyle wystarczy dzisiaj. I po drodze wyrzucę jeszcze śmieci, bo otwierałam dzisiaj rano paczki PR, więc wyrzucę tutaj jakieś kartoniki, papierki i tak dalej. I wezmę też ze sobą jedną paczkę do wysłania do paczkomatu, do InPostu dla jednej z moich obserwatorek, która wygrała u mnie rozdanie z produktami marki L'Oréal Paris, ale wrzucałam tam o wiele więcej rzeczy, ona jest w ogóle wypchana. Więc to zabiorę ze sobą. Odkroiłam jeszcze kawałek dla nas, więc biorę dla dziewczyn pół tego nutellowego serniczka i znalazłam jeszcze w szafce takie małe czekoladowe serduszka, które przywiozłam z Paryża chyba ostatnio, jak byłam w lutym dla Kuby, i stwierdziłam, że jeszcze udekoruję właśnie nimi torcik, bo brakowało mi tutaj jeszcze Czegoś, dobra, kilka zostawię Kubie, bo oczywiście on jest od wszystkich słodyczy w domu. I w sumie może jeszcze pokruszę jakieś takie maślane ciasteczko. Kurde, już zrobię to w rękach, trochę disgusting, w sensie mam czyste ręce, umyłam, ale wiecie, takie pokruszone ciasteczko w ręce, to potem będę to miała wszędzie, ale dobra, zrobimy małą posypkę. Ej, fajnie to wygląda. Kurde, ja zawsze mówię, że ja umiem gotować, a nie umiem piec. No i dobra, ten sernik nie ma nic <laughs> wspólnego z pieczeniem, ale naprawdę, słuchajcie, wygląda to bardzo obiecująco, jakbym wiedziała, co robię. Dobra, muszę wychodzić z domu. No zobaczcie, teraz now we talking. Teraz to wygląda jak małe dzieło sztuki. Fajnie, myślę, że dziewczyny się ucieszą. Ubrudziłam się czekoladą być może. Czy będę się przybierać? Nie. Już mam to gdzieś. Pierwsza moja wiosenno-zimowa stylowa. Słuchajcie, już generalnie chyba od 2 tygodni nie nosiłam agów, bo już było za ciepło, ale myślę, że dzisiaj mi po prostu dobrze pasuje, bo te spodnie są trochę długie i powiem wam, że ja generalnie od lat jestem największą fanką Yeezy i to są moje najwygodniejsze buty, które jestem w stanie nosić cały rok i pierwszy raz na tak długo z nich zrezygnowałam od tej jesieni, od kiedy mam ugi i przysięgam wam, że przechodziłam w nich całą jesień, całą zimę, niezależnie od pogody i to są dla mnie tak wygodne wyjściowe kapcie, które są wysokie, ciepłe, nie brudzą mi się przez tą wysoką podeszwę i no po prostu dla mnie to są buty idealne. Jeszcze tak łatwo się zakładają, że nawet, słuchajcie, odstawiłam dla nich Yeezy. No i wiadomo, że już teraz jest ciepło, więc coraz częściej wracam do Yeezy, ale nie sądziłam, że kiedykolwiek po chyba 5 i 6 latach mojej stuprocentowej miłości do Yeezy pokocham inne buty bardziej niż Yeezy. No niestety w agach nie mogę chodzić cały rok tak jak chodzę w Yeezy, ale generalnie <laughs> no dzisiaj sobie na to pozwalam przez to, że tu mam trochę taką lżejszą górę, więc mogę mieć trochę cieplejsze buty. Chyba już ostatni raz w tym roku na sobie. Dobra, jestem już po spotkaniu z dziewczynami z Azura. Było mega miło, zjadłyśmy mojego serniczka i owocki, poplotkowałyśmy i dostałam też prezenty, ale mam je w bagażu, więc może pokażę wam później. Przyjechałam teraz pod Operę Narodową, czyli podjechałam jak najwyżej się da tutaj na parking przy Starym Mieście, bo tutaj właśnie znajduje się kancelaria, w której pracuje Kuba. I czekam, aż wyjdzie z pracy. Jest za 5 17, powiedział mi, że dzisiaj wyjdzie punkt 17, więc na niego poczekam i stwierdziłam, że pokażę wam, co mam w torebce i co mam w samochodzie. Pokażę wam jakieś takie moje essentials, tylko muszę sięgnąć po torebkę, bo jest z tyłu. O Jezu.
Mam to. Dobra, więc pokażę Wam najpierw, co mam w furze, więc zawsze jak ja wsiadam, to sobie tutaj otwieram ten taki, wiecie, panel najbliższy i tu zawsze sobie kładę telefon, bo mamy tu ładowanie indukcyjne, więc zawsze sobie chociażby podtrzymuję baterię albo ładuję telefon. Dzisiaj na przykład wzięłam powerbanka, bo myślałam, że krócej będę z dziewczynami i że jeszcze sobie gdzieś tam na mieście coś będę montować, ale oczywiście się zagadałam i cały czas wykorzystałam. Klucze i to jakby to normalnie też jest w mojej torebce, czyli dobra, to zacznijmy jednak od torebki. Klucze do auta razem z pilotem do wjazdu i mam też klucze do domu z małą torebką z Ikei. Słuchajcie, dostałam to w paczce właśnie kampanii Czujecie Bardziej Ikea i Durex, którą ostatnio realizowałam, widzieliście u mnie na Insta i mówiłam wam, że to jest świetna rzecz do kluczy, więc tak też sobie ją spożytkowałam i po prostu tu mam schowane wszystkie breloczki, czasami noszę te klucze tak, ale staram się mieć te breloczki schowane, żeby mi nie rysowały po prostu reszty rzeczy, więc pokażę wam, jakie mam breloczki i powiem wam, co skąd mam, więc tak, tu mam takie perełki i je robiłam sama na evencie. Tu mam taką kulę dyskotekową i to jest pamiątka po sylwestrowym weselu mojej menadżerki, a resztę tutaj złote dostałam ostatnio, jak byłam z L'Orealem w Paryżu, więc tutaj mam I'm Worth It, tutaj mam szmineczkę L'Oreal Paris i tu mam znaczek L'Oreala, jeszcze taki kluczyk. No wiecie, to są pierdoły, oczywiście mam tego dwa razy więcej niż kluczy, ale <laughs> lubię to mieć. No ale właśnie, żeby mi to ani nie zajmowało miejsca, ani mi się nie plątało, to to mam schowane w mojej torbie IKEA. I właśnie robię to tak, żeby mi wystawały tylko <laughs> przez większość czasu to, co faktycznie potrzebuję, czyli mój klucz do domu i pestka tam do śmietnika, do bramy i tak dalej. Torebka, aktualnie chodzę z tą Gucci, ostatnio chodziłam z taką białą Yves Saint Laurent, a teraz przerzuciłam na tą Gucci, jakoś nie wiem, pasuje mi zawsze do wiosennych stylówek i ona ma tu jedną dużą kieszeń i jeszcze tu jedną taką malutką, w której zawsze mam jakieś paragony, faktury. To nawet nie wiem, co jest. A, bon do Starbucksa, jak wypełnię ankietę, to dostanę minus 50 na kolejny napój, chyba to już jest nieważne. Mam tutaj karteczkę, z którą chodzę na paznokcie i tu zbieram pieczątki, bo tam, gdzie chodzę na paznokcie, jest tak, że co trzecią wizytę jest zniżka. Na trzecią wizytę minus 10%, na szóstą minus 15% i na dziewiątą minus 20%, więc wczoraj byłam na mani, jutro idę na pedi, więc na pedi będę miała minus 10%, bo to już jest chyba, nie wiem, moja piąta karteczka w skali półtora roku, jak tam chodzę na pazy. I mam, słuchajcie, patrzcie, jeszcze zdjęcie z Cetaphilu, z eventu z Kubą. Mega w sumie cute, że to noszę i ja robię tak, że jak się przepakowuję z torebki do torebki, to przerzucam wszystko, więc to zdjęcie jest ze mną w każdej torebce. Póki go nie wyjmę w ogóle z torebki, to będzie w każdej. No dzisiaj wyjątkowo mam też powerbanka z kablem, z tego powodu, którego wam mówiłam. Zawsze mam coś do ust, ale co jakiś czas, nie wiem, co miesiąc, dwa przychodzi taki moment, że się kapnę, że mam tych rzeczy do ust, nie wiem, z 10 lip combo w torebce i wtedy zostawiam tylko jakieś aktualne, a że teraz nie mam makijażu, to mam tylko Juicy Tube, czyli taki balsam z Lancome, który bardzo Lubię, zawsze mam jakiś żel antybakteryjny do rąk, ale teraz akurat nie mam, bo mam traumy, bo ostatnio mi się jeden rozlał w torebce. W tym samym czasie, co mi się wysypało gumy do żucia, więc możecie sobie wyobrazić, jakie bajoro miałam w torebce, więc teraz już nie noszę ani gum do żucia, ani płynów antybakteryjnych, ale mam krem do rąk At The Beach z Bath & Body. Ale paradoksalnie częściej smaruję nim ręce Kubie albo w ogóle częstuję tym kremem kogoś niż siebie. Mam taki mały pilniczek, czasami się przydaje, jak wiecie, się złamie paznokieć, czy... Chociaż też paradoksalnie chyba go częściej komuś pożyczam niż sama używam. Lusterko, kiedyś bardzo nie doceniałam tego w torebce, teraz często mi się przydaje. Jak robię właśnie jakieś poprawki ust, mam jakąś szczoteczkę do brwi, którą dostałam po laminacji. Nie wiem, nigdy mi się nie przydała, ale zawsze je mam. Mam jakieś spinki do włosów, ale to już jest takie random. Mam słuchawki właśnie, jakbym chciała coś montować na mieście. Mam jeszcze dwie rzeczy, czyli grzebień. To się akurat często przydaje i mam coś takiego super. Dostałam to właśnie w Mercedesie, jak odbieraliśmy auto i to zobaczcie, się tak rozkłada, że jak nie macie na przykład w restauracji, czy gdzieś, ja tego używam albo w restauracjach, albo właśnie na paznokciach nie mam gdzie dać torebki, to to po prostu kładziecie na stole i to naprawdę trzyma mega duży ciężar. Nawet jak miałam tą wielką torebkę Louis Vuitton Neverfull i chodziłam na studia, to mi się przydawało, więc to serio się mega przydaje, no bo kurczę, nie chcę stawiać torebek na ziemi. Więc to jest w mojej torebce. A oprócz tego powiem wam jeszcze, co mam w samochodzie, in case you're wondering. Ktoś koło mnie zaparkował. So cringe. Dobra, jestem influencerką od 10 lat, tak nie mam czego się wstydzić. To w drzwiach kierowcy mamy zawsze taki mały silikonowy śmietniczek. On się przydaje właśnie na jakieś paragony, gumy do żucia i tak dalej. To był najlepszy zakup ever. Ja w ogóle zrobiłam to zamówienie na AliExpress z takimi pierdołami do auta. Chyba jeszcze zanim mieliśmy auto, albo na samym początku i Kuba się ze mnie śmiał, a teraz sam mówi, że ten śmietnik jest super. A tutaj w podłokietniku w naszym schowku mam więcej rzeczy chyba niż myślałam. Holsy, ale to akurat Kuby, karta paliwowa, Orlen. Dzięki temu jak tankujemy, to nie muszę podawać danych do faktury, tylko one się same sczytują. Balsam do ust i w ogóle uwielbiam go. Przez to, że mam go od początku w samochodzie, to ten zapach w ogóle smak kojarzy mi się z autem. I uwielbiam te balsamy do ust z Mio Beauty Tricks. Mam wszystkie zapachy w każdym aucie, no w jednym aucie i w każdym miejscu w domu. Jakaś spinka do włosów zawsze się przydaje, zwłaszcza jak czasami zapomnę związać włosów na padla. I tu właśnie wyjęłam ten żel antybakteryjny, żeby nie rozwalał mi się w torebce. Mam tu zawsze też okulary przeciwsłoneczne i też czasami moje okulary korekcyjne, ale korekcyjne zostawiłam w domu, więc mam tu okulary przeciwsłoneczne i no wiecie, ten case jest duży, więc nie noszę go w torebce, bo większość moich torebek by go nie pomieściła, albo pomieściłaby tylko go i nic innego, więc to naprawdę się mega przydaje, żeby mieć to w aucie i często z tego korzystam. Mam też samochodowy kabel do ładowania telefonu.
Portfel Kuby. Gumy do żucia. Chusteczki.
Apple CarPlay jest aktywny. Skorzystaj z funkcji telefonu połączonego urządzenia z CarPlay.
Nic. Wyłącz się. Moje auto mnie podsłuchuje. I tabletki przeciwbólowe, bo czasami mam migreny. Więc to mam wszystko tu w podłokietniku, a jeszcze w tym schowku przed kierowcą tam chyba tylko mamy zapas chusteczek mokrych i suchych i jakąś instrukcję, która była dołączona do auta. A mamy jeszcze zapach zapasowy. Pokazywałam wam ostatnio na Insta, bo właśnie tu mam wisi Clean Cotton z Yankee, a jeszcze na zapas mam Soft Blanket. Super są te zapachy do auta. Mieliśmy zapach od Twinkle z kalendarza adwentowego i musiałam go wywalić po jednym dniu, bo mi głowa od niego bolała i nie dało się z nim żyć. A te są bardzo takie delikatne, nie boli od nich głowa, a naprawdę ładnie pachną i jak jadę, to ja czuję ten Clean Cotton, więc bardzo polecam i w ogóle fajnie wyglądają jak małe świeczuszki Yankee, więc polecam. Mam też jakąś herbatę, nie wiem skąd, ale stwierdziłam, że już ją zostawię w aucie, bo może kiedyś mi się przyda. To właśnie jest w moim samochodzie. Gdzie ten Kuba? Jezu, w ogóle chce mi się siku, nie ma tu gdzie iść siku. Chyba opera jest zamknięta, nie, naprawdę nie mam tu gdzie iść siku. A jeszcze muszę dojechać do domu, kurde.
Możemy ruszać.
Samochód usłyszał, że powiedziałam, że jedziemy do domu i wyznaczył mi trasę do domu. Ej, serio, to jest mega first world problem, wiem, ale ja czasami jak jadę samochodem i za głośno śpiewam albo za dużo mówię, to mój samochód myśli, że ja mówię do niego i łapie te słowa, które ja śpiewam i na przykład o, gdzieś tak. Szybki rosołowy update. Zobaczcie, jaki wyszedł. Piękny kolor. Tu już wyjęłam i mięso, i warzywa i już <laughs> zjedliśmy właśnie z Kubą po jednej porcji. Kuba jeszcze zaraz będzie jadł drugą, bo właśnie wrócił z turnieju <laughs> i słoik po majonezie, pełny też rosołu jutro dla naszych przyjaciół, bo Baran miał operację i jutro będę go z Olą odbierać ze szpitala. No i mam dla nich rosół, więc pewnie szybko go to postawi na nogi. I hope so. Naprawdę, słuchajcie, wyszedł przepyszny. Martyna na swoim story nie kłamała. Najpyszniejszy rosół w moim życiu. I wiecie, zazwyczaj zupy są... Właśnie was wrzuciłam prawie na rosół. Zawsze się mówi, że zupy są najpyszniejsze na drugi dzień, z czym się generalnie zgadzam, ale ten rosół zaraz po ugotowaniu smakował już teraz lepiej niż zazwyczaj moje rosoły na drugi dzień. A ja generalnie robię bardzo dobre zupy i bardzo dobre rosoły, więc aż się boję, jak on będzie, jak coś to na ustach mam maseczkę nawilżającą, więc aż się boję, jak on wspaniale będzie smakował jutro. Serio, aż sama bym zjadła więcej, ale nie chcę się już tak napychać na noc, bo już zaraz 10, więc idziemy się myć i spać.